Siemaneczko, jestem PPJM Games, witam, że Crypto Mining Simulator. Lecimy dalej. Bitcoina wydobujemy 115 THH na sekundę. Ethereum wydobujemy prawie 800 MHz na sekundę, więc powiem wam, że jest bardzo dobrze. Dzisiaj zajmiemy się dalej bawieniem się właśnie w krypto, znaczy w krypto, w wydobywanie Ethereum. A karty graficzne raczej chyba te będą gdzieś w granicach 54 MHz na sekundę, czyli 5700, to jest 600, to jest 800, dobra. Zasilacz raczej powinni chyba wytrzymać, więc to jest bardzo dobrze. Ta karta kosztuje chyba około 1000 euro, chyba, dolarów, przepraszam. Tylko gdzie ona jest? Nie, tutaj nie, poczekajcie, gdzie ta karta była? Tutaj, 1100. 1100. Ładny kwit. Ale powiem jeszcze na początku co? Przyspieszyć czasu. Dlatego mi tak wolno to leci. No ale widzicie, Ethereum już bardzo, bardzo mało jest wartości po prostu. 1979 dolarów. Więc powiem wam szczerze, bardzo, bardzo szybko to idzie w dół. Ale to nic. Będziemy wydobywać <clears throat> dalej. <clears throat> Będziemy składać na takie karty, na jakich kartach, na jakich będziemy mieli kasę. Żeby wiecie, jakoś tam ten sens był wydobycia, bo tak trzeba już powoli zwiększać te wydobycia. Ja by nie patrzył. I żeby to miało ręce i nogi. Dobra. Jeszcze brakuje tu 15 dolarów, więc czekajcie, coś mi się chyba przestawiło w OBS-ie, bo coś mi tu za cicho gra. Znaczy nie tyle co gra, co nagrywanie, coś mi tu knoci poziomy. Poziomy są za nisko, dlatego coś mi tu po prostu nie pasowało. Mam nadzieję, że teraz będzie dobrze. Dobra, elegancko. Przy okazji zdobyliśmy kasę chyba na to. Nie, jeszcze kuźwa nie. Jeszcze nie, jeszcze nie. Już myślałem, że będziemy mieli kasę na następną kartę, ale jeszcze nie. Wiadomo, nie musiałem takiej drogiej karty kupywać. Ale z drugiej strony, nie mam na co tak w zasadzie tych pieniędzy na razie wydawać. No dlatego mówię, mógłbym sobie te wziąć te Vegi 56, ale nie chcę tym tokiem cały czas tym samym jeździć, co w poprzedniej rozgrywce. Więc teraz pobawimy się troszeczkę inaczej. Trochę będzie tej, też będzie wiadomo Vega 56, ale teraz chcę powiedzmy na tej zasadzie robić, że Praktycznie jedną z większych kart, mocniejszych kart teraz zakładać, tak? Czyli powiedzmy teraz mamy stelaż 5700, powiedzmy, w serii 5000, o, w tym sensie. Mamy Vegi, mamy RX 4000, mamy 4, te jakieś były, 480, 470. Teraz bym może preferował karty pokroju właśnie Radeonów. Tylko poczekajcie, żebym teraz lepiej nie strzelił, choć może być też karta GTX 1060. Tutaj w sumie też by można było zrobić taki stelaż. To by też w sumie nie było wcale absolutnie głupie. Więc robimy to. Tylko pobór mocy muszę zobaczyć. Zobaczcie mi, że tak trochę gada przez nos. Jestem trochę lekko przeziębiony jak coś, żeby nie było. 6 stelaży, dobra, bierzemy sobie. Czekajcie, tutaj to może by nawet kupił na to ósemkę. Tylko ile kosztuje? 1000 pewnie, 500. Dobra, nie, na razie jedziemy jednym tokiem. Zakupowym, że tak powiem. I lecimy, dobra. Na pewno pamięć RAM jakąś pamięć RAM. Jakiś SSD od razu, żeby kupić. I tak. Procesor taki. Mamy 40, dobra. Jeszcze najtańsza płyta główna. Niech będzie. Czekajcie, która to była najtańsza płyta główna, bo to teraz jest ciężko zobaczyć. Dobra. 1600, 300 dolarów. To jeszcze chwilę. Będziemy sobie złożyć nasz piękny zestaw. Właśnie. I tojeczka. Kulę trzeba założyć. Trzeba zamontować SSD-ka, rzecz jasna. Gdzieś RAM był jeszcze. RAM poproszę. Więc niech RAM ląduje. Został nam zakup oczywiście karty graficznej, jak i zarówno zasilacza. Więc dobra, lecimy po zasilacz. Mamy zasilacz. Możemy sobie już teraz zamontować, popodpinać. Oczywiście przewody. No i co, teraz kupimy za ten ring i lecimy sobie gdzieś tutaj na boczek. Dobra, niech tak będzie, mniej więcej, ja nie będę, wiecie, jakimś estetą tutaj, żeby tutaj jakoś pięknie wszystko ustawiać, tylko chcę teraz tak zrobić, żebyśmy tą 1060 znaleźli. Ostrzała, dobra, już będziemy mieli kasę na 1060. Więc nieźle. Zawsze te paręnaście megahaszy będzie więcej.
No i będzie można sobie właśnie pokombinować. Dobra, teraz tak, tak. Oczywiście. I teraz włączymy sobie sprzęt cały. Sprzedamy prawdopodobnie już bitcoiny. Mam nadzieję, że troszeczkę tych bitcoinów już padło. Ładuję, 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 ładuję. I jest wszystko elegancko. Czyli sprzęt ruszył. Teraz musimy tak, no oczywiście do laptopka uruchomić. No nie jest jakieś tutaj wybujały, bo to jest 24 megahasze. Ale 24 megahasze razy 6. No to już macie prawie 140 megahaszy, więc tu już jest dość duża liczba, jakby nie patrzył. Nawet ponad 1140 megahaszy. Dobra, teraz miałem tak, iść do Bitcoina, bo tego Bitcoina troszeczkę jednak mam. 320 dolarów, widzicie? Jednak coś tu się też pięknie zwraca. Inwestycja. Dobra, następny 1060 do zakupienia. Ogólnie też życzę wam miłej niedzieli. Mam nadzieję, że to w niedzielę wyjdzie. Jeśli internet pozwoli. Słuchajcie, co ja zrobiłem tutaj. W sumie powinien się tutaj dokupić te karty, bo jeszcze mi zostały tutaj dwie karty dokupić. Więc też można dokupić jakieś chociaż RX-y. Żeby teraz jednak te dwie jednostki, że tak powiem w cudzysłowie, były już w 100% działające. Więc luks. A myślę, że dzisiaj raczej mam na taką cichą nadzieję, że do 1000 dzisiaj dobijemy właśnie z wydobyciem kart graficznych. Ale widzę, że przy tej ilości no to raczej chyba nie będzie problemu już. Teraz już praktycznie będę miał wydobycie na poziomie prawie 1000 już, więc tutaj naprawdę będzie bardzo dobrze. Więc ja się cieszę. Zakładamy, montujemy i włączamy. Mamy już 4 karty, więc tutaj już mamy ponad 100, nie, przepraszam, prawie 96 MHz na sekundę już wydobycia, więc to jest już dość dobrze na tych kartach graficznych. Mamy, jeszcze nie mamy 1000, więc tutaj jeszcze trzeba to jednak nawet te 4 karty graficzne 1060 jeszcze zakupić. Ale widzicie, że naprawdę tutaj kasa leci bardzo dobrze. Bitcoina troszeczkę też sprzedajmy. Wiadomo, tego dużo jeszcze nie ma, ale nie jest też tu w sumie tak tragicznie. Tutaj 300, no dobra, no to mam tak taniej. Dobra, tutaj sprzedajmy, tutaj zakupmy.
I mamy już jeden cały stelaż z 10 60 zakupiony, złożony, przede wszystkim złożony, sprawny, działający. Więc jestem bardzo zadowolony. W sumie to, co dzisiaj na planie miałem zrobić, to zrobiłem. Czyli właśnie zakupiłem taką 1060, cały stelaż, więc jestem zadowolony. Wiadomo, później prawdopodobnie, jeśli ta seria będzie oglądana, będę chciał taki miszmasz trochę porobić, czyli po prostu wymienić powiedzmy te szóstki na ósemki, od podstaw znowu ósemki robić. Wiadomo, wtedy będę miał troszeczkę więcej kasy, rzecz jasna. No bo nie oszukujmy się, tutaj już dużo mi nie brakuje. Mamy tutaj Vegi, mamy tutaj, jak powiedziałem, RX-y, tutaj mamy RX-y i mamy RTX-a 2080. Teraz prawowicie powinienem zakupić coś znowu ze stajni Nvidia, czyli 1070, więc prawdopodobnie teraz będziemy zakupywać sobie też 1070. Czemu tak? Chcę raczej wykupić większość tych kart, żebym mógł po prostu już mieć jakiś tutaj fan. Czekajcie, bo teraz zakupiłem, a już chyba kupiłem już pod starszą, jeszcze lepiej. Dobra. Ale to nic. W sumie to nie chciałem kupywać, ale co jest? Czemu nie mogę? <clears throat> Nie, no to jest launcher, ale nie chcę launchera, tylko chciałem wyłączyć i podłączyć karty graficzne. Coś się tu poknociło. Ale to nic. Wyłączymy, włączymy jeszcze raz. Nie ma w tym żadnego problemu. Tak. Teraz to jakoś... Czemu nie chcesz mi teraz... Coś się tu zbugowało się chyba coś. Nie, no dobrze jest. Co jest kurwa? Cały link przedstawiłem. Kurna, dlaczego chcę tutaj... Tak mniej więcej jak to był, dobra. Dobra, i uruchamiamy, więc mamy teraz już bite 1000 mega haszy wydobycia właśnie Ethereum. <clears throat> Więc to już jest naprawdę bardzo duża ilość. Można powiedzieć w cudzysłowie pierwsze 1000 przebite wydobycia. Więc powiem szczerze, jestem zadowolony. Więc w tym momencie można by także zainwestować w bitcoiny. I prawdopodobnie idziemy zobaczyć teraz Jakaś jeszcze lepsza była maszynka z tego co kojarzę, to było 40 THH, to 64 THH, więc tutaj no, nie wiem czemu tak tu 20, więc tutaj ile musiałem teraz, tu mam 95 THH, więc chyba 1750 trzeba będzie zakupić wydobycia, no bo raczej tych mniejszych na razie już się nie opłaca. Plan wstępnie wykonany, czyli złożenie właśnie koparki o karty 1060. W następnym odcinku będziemy robić 1070, później będziemy, nie wiem, X-ów jakiś będziemy robić i tak dalej. Więc zobaczymy, bo tutaj mamy, tutaj jeszcze nie mamy z tego, nie mamy z tej karty. Oczywiście z tej to jeszcze jest nie ten poziom, tak powiem. Z czego tu jeszcze nie mamy? RTX-a, RX-a, GTX-a, znaczy RTX-a, RTX-a. Więc troszeczkę tutaj jest jeszcze co do wydobycia. Ale mój plan jest wykonany. Jest wydobycie na dość dobrej już, myślę, ilości 86 bitcoina, 29 tysięcy bitcoin kosztuje. Jeszcze poczekamy 300 dolarów powiedzmy i będziemy mogli kupić sobie większą, bardziej efektywniejszą, chociaż w sumie 50, 26 i 26 to jest 56. A to macie tutaj nie tu 56, to i tak ta maszyna wygrywa nad wszystkimi. Dobra, jeszcze troszeczkę, jeszcze troszeczkę. No i zakupujemy 6 dolarów, 6 centów. Chyba jak to się mówi, dokładnie nie wiem. 5-6 centów nam zostało, ale mam nadzieję, że zaraz będzie uruchomione. Idziemy do laptopa oczywiście i uruchamiamy maszynę. Pierwsza taka, no dość mocno zarobkowa maszynka już pod względem bitcoina. Więc tutaj już będziemy też mieli <clears throat> bardzo dużo, czy bardzo dużo może przesadziłbym, ale też nie małą ilość wydobycia. Więc tutaj jeszcze bym się pokusił o zakup takiej jeszcze jednej maszyny. W dzisiejszym odcinku byśmy mieli tak systematycznie krok po kroku robione, kupywane takie sprzęty. No po prostu po to, żeby tej kasy trochę było. Wiadomo, teraz nie jest to jakoś, ale patrzcie, klikam, klikam, praktycznie Już tam coś się pojawia na koncie. A nie wiem, teraz może myśmy zakupili jakąś tańszą. Gdyby nawet, to i tak już z tego coś będziemy zarabiać. Jestem zadowolony, że w ogóle udało się dzisiaj zakupić no, w zasadzie 8 kart graficznych z serii 10 tysięcy, serii 10, przepraszam, właśnie GTX 1060, więc nie, moim zdaniem nie jest to tragicznie. Preferowo może właśnie też się zastanawiam właśnie, czy nie wyrzucić tych dwóch kart graficznych, nie kupić jakiegoś może mocniejszego zestawu. Po prostu, bo tutaj mam zasilać 530, więc tu mógłbym coś fajnego wrzucić w ten zestaw, ale nie wiem. Korci mnie strasznie, ale czy aż tak, żebym brał to na swoje barki, aż taką ilość, nie wiem. Dobra. Może jeszcze zakupmy tą jedną maszynkę. Do wydobycia będziemy kończyć odcinek. Trochę krótszy, ale mam nadzieję, że Wam się spodoba. Bo to jeszcze chciałem wrzucić, jest niedziela. Przepraszam, nie niedziela, jest sobota wieczór, jest godzina 9 wieczorem, więc chcę jeszcze wrzucić, ale mam nadzieję, że ten trochę milion 200 TH na sekundę już mamy wydobycia Bitcoina, mamy ponad 1000 megahaszy wydobycia Ethereum, więc myślę, że jak na powolny rozwój jest to i tak naprawdę, bo mieć u siebie, powiedzmy w cudzysłowie, czyli że tutaj 4, przepraszam, 5 maszyn do wydobycia. Wiadomo, nie każda z jednej, każda, początki każda z innej parafii, praktycznie karta. Później tutaj się zaczęło zasilać, tutaj znowu. No tam, tutaj mam trochę lepsze, więc myślę, że jest nieźle. O, po prostu nie jest źle. Dobra, jeszcze może zakupmy. Chociaż poczekajcie, teraz sobie może jeszcze zbieramy kasy na tą droższą za 1750. Jednak coś tu będzie lepiej szło. Wiadomo, teraz bardzo by można pocisnąć tego Bitcoina, nie ukrywam, by móc po prostu ten 1500 chociaż tego THH na sekundę wydobycie mieć. W tym momencie chcę mieć jakieś 250, z tego względu, że powiedzmy w przyszłym sezonie, pierwszym odcinku, może za dwa odcinki już będę chciał mieć 500. Więc będę musiał jakoś tak podzielić, by mieć powiedzmy 500, półtora tysiąca megahaszy wydobycia Ethereum, jak i zarówno 500 wydobycia Bitcoina. Więc tutaj powiem wam, jest troszeczkę kombinowania, no bo to jest kombinowania, no ale o to chodzi, tak? Jeszcze 250 dolarów brakuje. Wiecie, no trzeba mieć jakiś plan w głowie, żeby to jednak powiedzmy miało to wszystko ręce i nogi, żeby to działało, tak? Bo co mi z tego, że ja będę tu inwestował, no powiedzmy, no w tych kartach naprawdę tam na życie realne jest to kupa kasy, tak? Więc tu się nie dziwmy, więc chcę z tego też mieć naprawdę potężny zarobek, tak? O Jezu. Bo nie o to mi chodzi, że ja sobie to kupię, bo mi się tak chce, tylko z tego trzeba po prostu zarabiać. I teraz znowu kolejna maszynka do wydobycia leci do Bitcoina. Będziemy mieć 250, chyba będziemy już mieli 250. Tak, mamy ponad 250, mamy 270 prawie, ponad 270 TH na sekundę wydobycia Bitcoina. Jestem zajebiście szczęśliwy dzisiaj. Udało się ponad nadmiar wziąć. To, ale wiadomo, jeśli miałem wybierać teraz mocniejsze karty graficzne, to też bym tego już nie miał. Ja prawdopodobnie jeszcze bym tego nie miał. Jeśli bym powiedzmy nawet celował w Vegi 56, a jednak tak mam całą maszynkę, więc już mam tu 140 megahaszy, TH na sekundę wydobycia. Tutaj megahash, ten Bitcoin ma TH. Więc tutaj jest naprawdę zajebiście. Teraz ile Bitcoin mi dał? Już troszeczkę mam. Bitcoin za 150 dolarów. Więc teraz tylko zbierać na Bitcoiny, na maszynkę do Bitcoinów i zwiększyć wydobycie w następnym odcinku. Jeśli dobrze pójdzie, 5500 megahaszy Ethereum, jak i 500 TH Bitcoina. Więc w dzisiejszym odcinku byłoby to na tyle. Jeśli taki odcinek Wam się spodobał, stawcie łapkę w górę, komentarz i dzięki za oglądanie i trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć!